Cześć! W dzisiejszym materiale przedstawię Wam zestawy off-gridowe. Trafiają do nas klienci z różnymi potrzebami. Są to klienci, którzy potrzebują zestawów typowo do grzania ciepłej wody użytkowej lub klienci, którzy mają potrzeby tutaj na jakichś działkach, gdzie nie mają jakby sieci energetycznej lub po prostu nie chcą się do niej zwyczajnie wpinać. Wybrałem tutaj jakby dwa urządzenia. Jest to falownik firmy A Z O, typowo przeznaczony do grzania ciepłej wody, oraz taki falownik off-gridowy Growatt. No też jakby tutaj producent bardzo popularny, jeśli chodzi o, o instalacje on-gridowe. Dlaczego wybrałem tych producentów? A Z O, jeśli chodzi o zestaw do grzania ciepłej wody, oraz Growatt. No A Z O tutaj jakby jest bardzo popularny. To jest realna firma, do której możemy zadzwonić i uzyskać jakiegoś wsparcia, czy ogólnie jakiejś tam naprawy gwarancyjnej. To samo tyczy się tutaj, jeśli chodzi o Growatt. Growatt to jest bardzo popularnym światowym producentem, jeśli chodzi o instalacje on-gridowe, czyli takie, które pracują w sieci energetycznej. Tutaj również realny serwis, wsparcie serwisowe i gwarancyjne tego producenta. Może zacznę tutaj od urządzenia firmy A Z O. Jest to falownik przeznaczony typowo do zestawów do grzania ciepłej wody, jak już wspomniałem. Jest to bardzo proste urządzenie, lekkie. Nie mamy żadnych włączników, są tutaj do góry wentylatory oraz radiatory w tylnej części. Żadnych łączników i tak dalej, wyświetlacz. Mamy tutaj jakby miejsce, gdzie przyłączamy moduły fotowoltaiczne, czyli M C cztery plus i minus. Tutaj bezpośrednio wyjście gniazda, pod którym pod-, podpinamy grzałki. Podkreślam, nie możemy tutaj podpinać żadnych innych urządzeń, mimo tutaj, że jakby trochę mylnie są jakby drugie gniazdo, czyli podpinamy grzałkę tutaj, jakbyśmy chcieli coś innego, nie możemy zwyczajnie nic innego podpinać. Jest to sinusoida modyfikowana, także, także tylko i wyłącznie do układów, gdzie podłączamy grzałki. Do takiego falownika podpinamy od około trzech do sześciu modułów fotowoltaicznych. Patrząc tutaj, jakby producent podaje zakres napięć wejściowych od stu dwudziestu do trzystu pięćdziesięciu woltów. No, dobieramy tutaj odpowiednie moduły, staramy się tych parametrów nie przekraczać. Zwyczajnie tutaj chodzi o to, żeby to urządzenie w długim czasie zapewniało nam tutaj poprawne działanie i sprawność. Jeżeli ktoś tu się zdecyduje na, na te trzy moduły, gdzie tam uzyska te sto dwadzieścia woltów, zakres jakby takiej efektywnej pracy to będzie takie najbardziej tutaj jakby ten okres letni. Jeśli ktoś tutaj sobie dobierze z klientów no, większą ilość tych modułów, no taki układ zapewni mu grzanie ciepłej wody, myślę, że już od marca, ale efektywnie już na pewno od kwietnia aż do września. Jest to właśnie okres, w którym no, chcielibyśmy odłączyć już jakby źródła grzewcze w naszych domach typu kopciuchy, czy jakby inne, które musimy obsługiwać, dostarczać jakiegoś tam paliw, żeby, żeby te systemy zapewniały nam jakby tą ciepłą wodę użytkową. No taki zestaw naprawdę nie jest drogi, jest bardzo prosty w użytkowaniu.
Klienci, którzy do nas trafiają, mają ode mnie też pełne wsparcie pozakupowe, jeśli chodzi o same przyłączenie. Można u nas kupić jakby też no, kable solarne i tak dalej, no, w takiej ilości, jakich, jak, jakby ten ich układ jest zaplanowany. Doradzimy tutaj jeszcze też, wiadomo, w kwestii montażu modułów fotowoltaicznych, czy te moduły chcą być tam na gruncie, czy, czy na dachu, który ma. Też mogę podpowiedzieć, jeśli chodzi o układ tych modułów, staramy się tutaj ustawić moduły pod dosyć wysokim kątem, ze względu na to, że i tak latem tej energii, tego słońca mamy bardzo dużo i ten układ naprawdę tutaj nam wygeneruje energii tyle, żeby tą wodę jakby użytkową zapewnić nam. Oczywiście no, no klienci, którzy do nas trafiają, no, o to wszystko, to wszystko jakby staramy się przekazać, żeby te układy pracowały jak najbardziej optymalnie. Tutaj drugi z falowników, Growatt, moc sześć kilowatów, dwa wejścia, jeśli chodzi o podpięcie modułów fotowoltaicznych o stosunkowo dużych prądach wejściowych szesnaście amperów, przyłączenie magazynu energii, czyli w zależności kto jaką ma konsumpcję własną, jeśli ktoś wykorzystuje tą energię bezpośrednio dosyć znacznie, do tego magazynu zwyczajnie będzie potrzebował mniej. Jeśli ktoś chce wykorzystać energię wieczorem czy w nocy, tych magazynów będzie musiał po prostu zwyczajnie dobrać sobie więcej. Takie magazyny może tak zaopatrzyć się u nas w firmie M K Team. Jak już wspomniałem, no falownik bardzo fajny, ma bardzo dobrą recenzję, szczegółowe recenzje, których ja dzisiaj zwyczajnie nie będę tego dublował, ale jak już wspomniałem o prądach dosyć wysokich, a ograniczeniach, jeśli chodzi o napięcia wejściowe, bo producent podejrze, podaje pięćset woltów. Dedykowałbym tutaj też moduły wysokoprądowe. Za mną J A Solar o mocy pięćset watów i fajnej sprawności dwadzieścia dwa przecinek sześć procent. Co nam to daje? Moduł stosunkowo dużej mocy, a małych gabarytach, bo jego wysokość tutaj to jest metr dziewięćdziesiąt pięć. Moduł wysokoprądowy, co fajnie tutaj jakby będzie współpracował z falownikiem Growatt, o którym wcześniej wspomniałem, na którym ma na wejściu do szesnastu amperów. Ten moduł ma tutaj maksymalne prądy w granicach czternaście przecinek cztery ampera. Jeśli chodzi o napięcie, to jest około czterdzieści cztery wolty w układzie otwartym. Z kolei moduł obok to jest Trina Solar, to jest moduł stosunkowo tutaj o niskich prądach. Jego prądy tutaj to są około dziesięć sześćdziesiąt dwa ampera i napięcie w układu otwartego pięćdziesiąt dwa przecinek dwa wolta. Jego sprawność też dosyć wysoka, dwadzieścia dwa procent. Gabaryt tutaj metr siedemdziesiąt sześć, tak w przybliżeniu. Obydwa moduły bifacjalne typu N-Type. Dlaczego te moduły? Jak już wspomniałem o ich fajnej sprawności i niedużych gabarytach. Z reguły stosujemy takie układy off-gridowe i do ogrzania ciepłej wody na działkach rekreacyjnych, gdzie mamy ograniczenia, jeśli chodzi o miejsce.
Zarówno tutaj o działki, jak i też nieduże domki, ograniczenia, jeśli chodzi o przestrzeń na dachu. Stąd tutaj taka moja sugestia, wybierać moduły o dużej sprawności i niedużych gabarytach, żeby to wszystko fajnie się spięło i funkcjonowało. W tym materiale to było na tyle. Jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany, zapraszam do nas stacjonarnie Sierpowo koło Leszna. Wtedy mogę też udzielić na miejscu dodatkowych sugestii i podpowiedzi. Mogą Państwo kupić dodatkowe rzeczy instalacyjne, które też w takiej instalacji występują, o których dzisiaj też nie powiedziałem. Zarówno taki zestaw możemy dla Państwa wysłać, też służę pomocą telefonicznie. Do zobaczenia.